Gra w jajeczka Kot łowi ryby. Pochodzenie ZSRR. Elektronika IM. Data produkcji od 1984 do 1991. Inne popularne tytuły: Kucharzyk, Myszka Miki, Ośmiorniczka, Żaba czy Asteroidy. Inspiracją do powstania gry była japońska konsola Nintendo EG26 EGG, która pojawiła się w 1980 roku. Radziecka Elektronika już w 1984 roku odpowiedziała swoją wersją urządzenia. Prezentowany egzemplarz to tylko jedna z kilku wersji popularnej gry Ni Pogodi, której bohaterem był wilk łapiący jajka zrzucane przez kury. W grze punkty były liczone do 999, po czym licznik zerował się.